Witam na kolejnym naszym spotkaniu z haftem. Już mamy tego listka wyszytego. Myślę, że też macie skończonego. Wygląda to w ten sposób. Ja już tu zaczęłam kawałeczek wycinać, ale zaraz to wszystko pokażę. Do tego służą takie nożyczki. One są specjalnie do, do wycinania tego haftu. Są ostre i mają takie dzióbki, ponieważ nieraz są takie te zakamarki, że trzeba tu dosyć y, ostrożnie to wycinać. Także zaczynamy. Zaczynamy od środeczka. Przecinamy tak między tymi pajączkami, żeby tych pajączków nie przeciąć. Wycięty jest już dookoła, także tutaj widać. O. I ja to tak zawsze z tej strony staram się wycinać. No musimy uważać bardzo, żeby, żeby nie przeciąć te pajączki, które są z tamtej strony. A jeżeli byśmy przecięli, to nic się nie dzieje. Po prostu musimy wyciąć tego pajączka starego i na miejsce tego starego nasztukować nowy, no bo jednak szkoda, żeby było to takie miejsce puste. Wycięliśmy już, wycięłam już jedną połówkę, teraz biorę się za drugą. Patrzę, bo myślałam, że sobie przecięłam pajączka, ale jednak nie. Nie, chyba, chyba przecięłam. To nawet dobrze to pokażę, jak się go sztukuje.
O, tu właśnie jest ten przecięty pajączek. O, proszę. Także zaraz go będziemy poprawiać. Nożyczkami musimy go ciachnąć troszeczkę tutaj przy tym. I w miejsce, w miejsce tego pajączka musimy zrobić drugi. Po prostu. No, zdarza się. Ja to może pokażę pomału, żeby, żebyście sobie przypomnieli, jak to się robi wolno, że przekłada się nitkę od środka raz na jedną, raz na drugą stronę. Najgorzej nie lubię właśnie o tak, jak potem się dorabia te pajączki, bo jest, no bo jest źle po prostu, no ale trzeba sobie radzić w każdej sytuacji. Tego listka już mamy gotowego do prania, następnie do wykrochmalenia. A chciałam jeszcze pokazać, bo tu też w międzyczasie robiłam taką właśnie różę i już też zaczęłam ją wycinać dookoła. Tutaj jeszcze kawałeczek mi został, także, także jak to się wycina też na samym brzeżku. Też musimy uważać, żeby nie przeciąć. Też będzie ona szykowana do, do prania, do krochmalenia. Już jest dookoła powycinana. Teraz to już mam zaczęte te pajączki. O, także zaczniemy teraz wycinać środeczek. Już skończyłam wycinać, jeszcze tutaj poprawię.
Jakieś takie końcóweczki zostały. I tak wygląda wycięta. Także następnie trzeba ich wyprać i wykrochmalić. I oczywiście jak są jeszcze wilgotne, ukrochmalone, trzeba ich wyprasować żelazkiem. Tylko najlepiej, żeby to było jakąś między, między ściereczką lnianą, żeby to tak było dokładnie i równo. Tutaj nie wycinałam tych, y, tych y, właśnie nitek, ponieważ takie nitki nam się mogą pokazywać tutaj, więc już po wykrochmaleniu trzeba z tych miejsc wyciąć. To się szybciutko wycina. Także tak jak tutaj może gdzieś się pojawić jakaś, to jeszcze tu jest obowiązkowo takie wycięcie. Także serdecznie wszystkim dziękuję za te nasze spotkania. Myślę, że, że będziecie takie serwetki fajne robić. Sprawia to ogromną frajdę i dziękuję serdecznie.